Siema, z tej strony Cezar i witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Tak jak mówiłem ostatnio, robimy pika z ikoną Prime lub Mid i niestety zrobiłem tego pika za późno, ponieważ wcześniej była możliwość trafienia w piku karty Moments. Teraz, jeżeli dobrze pamiętam, takiej możliwości już nie ma, ale i tak będziemy liczyć na to, że coś wypadnie z tego pika. Ostatni skład, który mi został, przepalamy i mam nadzieję, że coś tutaj wypadnie, ponieważ już wcześniej robiłem jedną ikonę i tam wypadł mi Gary Lineker jako najlepszy traf. Więc to nie było nic dobrego, a tutaj standardowo zrobimy sobie po odsłanianiu. Więc wszystko jest odpalone, klikamy pika i mam nadzieję, że trafimy coś dobrego. Patrząc na pierwszą kartę, tutaj mamy 89 podań i 62 fizyczności. Jeżeli strzały będą ok, może być naprawdę dobra karta. Tu mamy 77, więc to nie jest nic dobrego. 82, 90 jest to Laudrup. Więc pierwszy pik już jest porażką. Następny 87 podań, 73 fizyczności. Nie wygląda to źle, ale mamy 72 strzałów, 90 obrony i 8-7 tempa. Czy to nie jest jakiś... Kto to jest? Philipp Lahm. Więc nie jest to jakaś tragedia straszna, ale czy mi się przyda? Nie mam pojęcia. I ostatnie, co tutaj mamy, mamy 83 podań, 80 fizyczności, 91 strzałów, więc to już na pewno wygląda lepiej niż wcześniej. I na sam koniec mamy 94 tempa, 90 driblingu. Dribbling słaby, ale tempo nie jest złe. Więc tu raczej powinien być ktoś dobry. I jak spojrzymy, jest to Henry w wersji Prime. No raczej na pewno wezmę Henry'ego, no bo Lahm i Laudrup raczej nie są zbytnio przydatni mi, a Henry, patrząc na niego, nie jest to wiadomo top topów, ale do przetestowania może się przyda, więc Henry'ego raczej weźmiemy, chociaż się upewnię, jeżeli chodzi o cenę. No tutaj nie ma co się zastanawiać, Henry 1-2 miliona, Lahm jakieś 350 tysięcy, więc Henry idzie do składu, na pewno go przetestuję i mam nadzieję, że będzie dobry, bo nie chcę go dawać na ławkę. Więc ja dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że wy robiąc pika też trafiliście w miarę coś dobrego. Możecie się chwalić w komentarzach, jeżeli robiliście, co trafiliście. A ja dziękuję jeszcze raz i widzimy się w kolejnym. Siema!